Integracja konta dostawcy Selleetools z kontem firmowym na PayPalu. Zaloguj się do swojego konta firmowego na PayPalu. W prawym górnym rogu znajduje się link z hasłem Developer do konta Developer. Klikamy w link. Po kliknięciu w ten link system przenosi nas do pulpitu deweloperskiego. Klikamy w hasło Go to Dashboard, po rozwinięciu wybieramy Developer Dashboard. Pierwszy etap mamy zakończony, czyli przeszliśmy z konta firmowego na konto deweloperskie. Po poprawnym zalogowaniu klikamy w górnej części pulpitu na przycisk Apps and Credentials. Następnie w prawym górnym rogu klikamy w pozycję Live, ponieważ chcemy mieć aplikację, która będzie działała w środowisku produkcyjnym. Przycisk musi zapalić się na zielono. Na dole strony przechodzimy do przycisku Create App, klikamy w niego. W pustym miejscu w ramce wpisujemy określoną nazwę, ale tak, by nie zawierała żadnych znaków specjalnych. Można to zrobić również po angielsku. Na zakończenie klikamy w przycisk Create App. Dzięki temu posiadamy już Client ID, a także Secret Key, który będzie nam za chwilę potrzebny do serwisu Selleetools. Kopiujemy Client ID, możecie do tego użyć przycisku w prawym rogu. Przechodzimy na panel dostawcy w serwisie Selleetools. Klikamy na ostatnią zakładkę, czyli ustawienia, a następnie przechodzimy do profilu płatności. Na dole strony wpisujemy Client ID, to, które przed chwilą kopiowaliśmy. Wracamy do panelu PayPala, gdzie kopiujemy Secret Key i jego zawartość wklejamy do serwisu Selleetools w kolejnej ramce. Klikamy w przycisk Save PayPal Settings i wszystko gotowe.